Co, Rafka? Murawę opisujecie?
No, no. No, Mi- Miłek debiutuje po okresie zimowym.
No właśnie, Troju.
Na stadionie przy Oleskiej, dlatego mu mówię, że inauguracja.
Troju.
Yy...
Pier pierwszy, pierwszy raz tutaj przy Oleskiej nie grasz, nie?
Ja, ja, przemawiam, ja przemawiam na boisku, nie przed kamerą.
Ale przy Oleskiej już grałeś.
Grałem, no.
No i wspominacie dobrze.
Dobrze, no sześć jeden przegrałem. W trzeciej lidze w rezerwach, no.
Poważnie?
Bo nie grałem wtedy, jak było trzy zero dla nas.
No ale też grałeś w ruchu chyba, nie?
No właśnie, o to mi chodzi. Z ruchem nie grałeś?
No tu?
No.
Tutaj, siedziałem na ławce, trzy zero, tak?
Tak.
No wirusem byłem tej drużyny.
Aha, to ty nie wszedłeś.
A, wtedy byłeś żabą.
Ale mówię, że murawa jest lepsza niż rok temu na meczu z Puszczą Niepołomice, tak?
No to na pewno, tak.
Inauguracja była wtedy.
Rafka, a ty znowu lewka?
No tak. Troszeczkę się szpital nam zrobił na lewej obronie.
Nie no, weź naszego snajpera zapytać, czy coś strzeli, kurwa, bo nie wiem, czy zagra prawą, czy prawą.
Urym przemawia na boisku?
Dokładnie. O osiemnastej.
Co, Rafka, jak ty na tej lewej się czujesz?
W sumie co? Całą drugą ligę grałem na lewej.
Bo ty się wtedy jeszcze z, z Trznadlim się często zmieniałeś, nie?
Drugą. Tak, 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 tak. No Sznady grał na prawej, grałem na lewej.
No, tego się nie zapomina chyba, co?
Pewnie, jak jazda na rowerze.
Jest i on! Człowiek, który zapoczątkował Odra T V.
Który nabijał ci wyświetlenia.
Tak jest. No to znowu możesz.
Nie, teraz już nie mogę, wiesz, gadać dużo do tej kamery.
Nie... No ale tak symbolicznie, nie? Jak się czujesz w ogóle tutaj?
Tutaj pięknie.
Tak?
No, fajnie, dużo fajnych wspomnień. Pomimo tylko roku, nie?
I wspomnienia wróciły. No a powiedz, co sądzisz o tym, bo tego nie było.
Nie wiem, no wiesz, zależy jaki będzie wynik, nie? <laughs>
Jeżeli będzie dobry dla was, to podoba ci się zegar.
No, wtedy mi się podoba.
O.
Jak nie, to tak średnio.
Ale Żagi, tak myślałem sobie, zanim tu przyjechałeś, że to była twoja najdłuższa podróż na Oleską w życiu.
No. Zdecydowanie, no.
Ile jechaliście?
Nie wiem, siedem godzin? Coś takiego. No, zawsze dwadzieścia minut pociągiem, nie?
Hmm.
<laughs> piętnaście z buta i, i się było.
Dokładnie, ale rodzinka będzie, mówiłeś.
No, rodzinka będzie, no wiadomo. Jak mogłoby nie być.
Żeby mieli okazję się zobaczyć w akcji.
No, ja mam nadzieję, że będzie okazja. <laughs>
No bo troszkę tu, jak, jak, jak grywałeś, to czasem na flankach się panoszyłeś tutaj na jednej i drugiej.
No, chyba kibice z Chojnic pamiętają, co? <laughs>
No między innymi, no dokładnie. No dzisiaj chyba ich dużo nie będzie, bo słyszałem, że tam kilkanaście ma przyjechać.
A nie wiem, nie wiem. Nie mam pojęcia, nie słyszałem nic, także nie będę się wypowiadał.
Siema. Co, Boniek, ile już rozdałeś?
Nic, czekamy na pierwszą kobietę. Dzień dobry panią.
Dzień dobry panią.
Dzień dobry.
Ja również. Dziękuję. Wszystkiego najlepszego z okazji kobiet.
Chojniczanka plasuje się na siódmym miejscu z trzydziestoma dwoma oczkami, a Odra jest dwunasta i zgromadziła dotychczas punktów dwadzieścia sześć. Warto wspomnieć, że w sierpniu w Chojnicach górą byli gospodarze, wygrywając cztery do jednego, może więc czas na rewanż. Gol dla Odry! pięćdziesiąta piąta minuta spotkania! Pierwsze trafienie dzisiaj, a strzelcem bramki kapitan naszego zespołu, numer siedem, Krzysztof Janów! W pierwszym występie przy Oleskiej zawodnik z numerem siedemnaście, Marcin Urynowicz! Odra Chojniczanka dwa do zera.
Ale jakby zrobić taką statystykę na podstawie tych trzech meczów, w jakich minutach zdobywasz bramki?
Kluczowe, nie? Kończące.
Tak jest.
Trzy, cztery, kto wygrał mecz? Odra! To! Odra! To! Odra! Odra! Odra, Odra, Odra!